Cześć! Chciałabym Wam zaprezentować przepis na łososia mojito, którego upieczemy w sosie limonkowo-miętowym.
Potrzebne nam będą dzwonka łososia, rozmaryn, brokuły, oliwa z oliwek, 250 g jogurtu greckiego, pół łyżki skórki z cytryny, jedna łyżeczka soku z cytryny, kilka listków świeżej mięty, dwa ząbki czosnku, sól i pieprz, prażone płatki migdałów i dowolne kiełki do dekoracji potrawy.
A teraz czas na łososia mojito. Rozgrzejcie piekarniki do 200 stopni. W międzyczasie przygotujcie brokuły. Ja ugotuję je w torebce Jana Niezbędnego. Zajmie to dosłownie 4 minuty. Łososia wykładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Kładziemy na niego czosnek. Solimy. Dodajemy trochę rozmarynu. Teraz czas na oliwę. Odrobina soku z limonki. Wykańczamy białym pieprzem. Łosoś na 20 minut wędruje do piekarnika. W tym czasie uprażymy migdały i zrobimy sos jogurtowy. Łosoś mojito gotowy. Posypcie go uprażonymi płatkami migdałowymi i śmiało pałaszujcie. Smacznego!